Lecimy, nie śpimy, moi drodzy. Witam ponownie z tej strony Szef. Dzisiaj wybierzemy się na Farmhouse. Byliście kiedyś na nawiedzonym farmhouse'ie? Dziś będzie wasz pierwszy raz. Wskakujemy do gry. Poziom profesjonalny, Phasmophobia. Zobaczymy, co dzisiaj ciekawego yy, przyniosą nam przygody z duchami. Dla niektórych Grafton jest jedną z najstraszniejszych map. W sumie nie do końca rozumiem dlaczego. Dla mnie jest ona dosyć przyjemna. Chociaż zdecydowanie zależy to też od ducha, którego tam znajdujemy. Całkiem niedawno udało nam się e, trafić e, bardzo przyjemnego ducha na Willowie. E, byli to oni i naprawdę były, był, był to aktywny duch. Mieliśmy kilka ciekawych interakcji, kilka ghost eventów, yy, więc yy, była to ciekawa przygoda. Mamy lekkie problemy techniczne, ale już wszystko się załadowało.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. I've also written some notes on the whiteboard.
Standardowo bierzemy sobie E M F-kę, latareczkę i aparat.
We've had no reports of violence, but keep an eye out.
Korki mamy, mamy na parterze, więc nie ma tragedii. Mamy Margaret Jones. Mamy do zrobienia sól E M F-a i odpędzić ducha przy użyciu kadzidła, kiedy nas goni. Zobaczcie, tak wygląda Grafton z zewnątrz. Ktoś tam rozbił sobie kemping. Może siać spustoszenie ta mapa, nie przeczę. Ale jak mówiłem, bardzo ją lubię. Jest, jest, jest ciekawa, jest inna niż coś słyszeliśmy. Zdecydowanie coś słyszeliśmy. Pytanie tylko, co to było? E M F piątka. Czy to była... To była piła? Mamy zdjęcie, zobaczmy, tak jest. Znowu czymś rzucił. Zapukał w okno, co tu się dzieje? To było to, czy to okno? To okno. Mamy fingerprintsy. I mamy interakcję. Co prawda fingery tylko za dwa. Co tutaj się odbywa?
Pędzel. Mamy kolejną interakcję. Ten duch jest super aktywny. Ten duch jest super aktywny. Czy mieliśmy E M F piątkę? Nie jestem pewien. Nie pamiętam. Za dużo się wydarzyło <laughs> przez ostatnie trzydzieści sekund. Cóż, pójdziemy poszukać kości. Może uda nam się szybko zlokalizować. Pójdziemy poszukać też yy, Cursed Objectu, Cursed Itemu. Yy. Hmm. Mamy tu hiding spot, to jest dobra informacja. Mamy hiding spot na dole. Mamy też na pewno hiding spot u góry, za sofą na piętrze. Nie widzę kości, nie widzę też nic podejrzanego. Na razie. Ale ten duch zdecydowanie przywitał nas bardzo gorąco. Maybe here something. Bunny. Dół czysty. Ewentualnie jeszcze możemy sprawdzić jadalnię. Tutaj czasami mamy music boxa, nie tym razem. Minęliśmy ten... Mamy kość. To dobra informacja. Zobaczcie, mamy już na początku gry mamy pełny, <clears throat> pełne pięć zdjęć zrobionych. Co prawda, tak jak mówiłem, jedno zdjęcie odcisków na dwie gwiazdki, ale nie jest to żadna tragedia. Weźmiemy sobie U V-kę i weźmiemy sobie mm, kamerę. Zobaczymy, czy znajdziemy tam orby. Przejdziemy się zaraz jeszcze na górę, żeby zerknąć, czy yy, duch zgasił nam tu chyba światło. Mamy orba, widzimy orba, tak jest. Yy, nie jestem pewien, czy to jest kolejna Robiliśmy już tu zdjęcie, więc może... Chociaż chyba minęły już dwie minuty od pierwszej. Ale zostawimy to. Skupmy się na razie na cursed itemie. Dobra, dotknął drzwi. Dwa razy dotknął drzwi. Zamknął się tam. Trzeci raz dotknął drzwi. Are you serious? Naprawdę nie chcę, żebyśmy <laughs> stąd wychodzili. Nie sprawdziłem E M F-ki. Tam chyba... To chyba była piątka, jeżeli się nie mylę. Jeżeli to są... Jeżeli y, to jest E M F piątka, orby i odciski, to mamy obakę. Coś znajdziemy tutaj na strychu. Szafki mamy tutaj kolejny hiding spot. Nie mamy za to cursed itemu. Niestety nigdzie nic nie widzę. Bardzo dobre miejsce do schowania się jest również tutaj. Pod warunkiem, że duch nie zobaczy was ze schodów. Tutaj jest stoprocentowo pewny hiding spot. Zapalaliśmy tu światło? Czy ja tu już byłem? Być może. Jeśli nie, byłoby to dziwne. A przeklętego obiektu, przeklętego itema, jak nie było, tak nie ma. Hmm.
Sprawdźmy orby jeszcze raz. Ich tutaj nie ma. A wiecie, co to oznacza? Dokładnie to. Duch się przemieścił. Tylko dokąd? Oj. Dobrze, zgasiłem, chociaż... Nie, nadal jest tam. Nadal jest tam. Może być to znowuż... Czy może to być znowu mimik? Tak jest, wrócił. Yy, wiecie co? Zostawimy tutaj to. Myślę, że weźmiemy sobie pilsy, a może nie będziemy ich... Włączył gdzieś światło. Tylko gdzie? Mieliśmy odciski, mamy orby. Jeżeli nie mamy orbów, to no może być mimik. Weźmiemy... Sp- Bo orby mogą być dla mimika, tak jak już mówiłem w poprzednich nagraniach, orby są czwartym ewidencem mimika, które czasami się przy nim pojawiają. Nie jestem pewien tej E M F-ki. Musimy to zweryfikować. Mimik ma mroźne. Nie widziałem tam mroźnych temperatur. Weźmiemy w razie czego termometr. Mamy czterdzieści siedem procent sanity. The... Tak ogólnie potrzebujemy hunta, więc może spróbujemy go sobie tutaj... Damy mu szansę, żeby nas zaatakował, żeby nas zhuntował. Będziemy mieli to z głowy, będziemy mieli ten, ten objective odhaczony. On tu zgasił to światło. Jaką mamy tu temperaturę? Mamy tutaj tylko trzy stopnie. On jest teraz w kuchni. On zdecydowanie jest w kuchni. Tak, mamy tu czternaście stopni. Duch prze-, przeniósł się do kuchni. Zdecydowanie stał się mniej aktywny. Czyżby to była cisza przed burzą? Żu- Nie mamy freezingu, to nie będzie mimik. To nie będzie mimik, więc możemy sobie te orby zaznaczyć. Banshee, Hantu, Obake. E, M F pięć daje nam Obakę, ale nadal nie jestem w stu procentach pewien, czy tą E M F pięć słyszałem. Give me a sign. Nie chcę dać nam znaku. Give me a sign. Do something. Okej, zdecydowanie dał nam znak. Ale M F K nigdzie. Czwórka. Okej. Freezingu nadal nie ma. To nie będzie freezing. Już to możemy powiedzieć. Czy on nas zahantuje? Czekam na to niecierpliwie. I się doczekałem. Idzie za nami. Idziemy, jest wolny. Smudge. No i pięknie. I mamy objective zaliczony. Możemy sobie teraz wziąć pillsy. Do niczego już nam hunt nie jest potrzebny. Możemy się napakować pillsami na full. Znaleźć, e, znaleźć evidence numer trzy. To nie może być spirit. To nie może być pismo. Dotsy, M F A i mroźne. Mroźnych nie mamy. Będzie to, będą to dotsy albo M F A. Weźmiemy sobie dotsy, weźmiemy sobie sól. Mamy jeszcze parę zdjęć do zrobienia. Fajnie byłoby złapać zdjęcie ducha. Nie widzę nigdzie, tak jak już mówiłem, nie widzę nigdzie cursed itemu. Możemy sobie tu dotsy. Czy duch nadal tu jest? Robi się cieplej. Temperatura chociaż może nie. pięć, cztery. Duch chyba nadal tutaj jest. Mm, przestawimy sobie tam kamerę.
Cyk, cyk i cyk. Gdzieś położyliśmy M F-kę. Nie wiem, gdzie ją rzuciłem. Tu jest. Give me a sign. Do something. I know you are here. Give me a sign. Can you show yourself? Duch zdecydowanie spasował z activity. Czy właśnie przebiegł przeze mnie dots? Czy tylko tak mi się wydawało? Bo takie miałem ogromne wrażenie. Hello? One, two, three, four. Got it. Oh, okay. Dwójka. Do something. Give me a sign. Give me a sign. Can you do something, please? Proszenie nie zawsze pomaga. Przyjrzymy się dotsom. Nie widzę. Nic na razie nie widzę. Możemy iść to zrobić z poziomu auta, z poziomu vana. Duch na początku... Czyżby puknął w szybę? Nie. Duch na początku był mega aktywny. Wszedł w sól ponownie. Give me a sign. Do something. Hello. Hello. Do something. Wiemy, że gdzieś tutaj się w tej chwili znajduje. Jest cały czas wokół nas, ale nic nie robi. Jego activity z początku to przeszłość. To mrzonka. Give me a sign. Okay. Five. Of course. Mamy to, moi drodzy, mamy to obakę, czyli mieliśmy szczęście co do fingerów i tym sposobem Mamy wsio. Jak widzieliście, Grafton potrafi być przyjemny. Szczególnie, że trafiliśmy na ciekawego, ciekawego ducha, który na początku przywitał nas gromkimi brawami, ale poradziliśmy sobie. I to najważniejsze. Dosyć chyba szybko nam poszło. Myślę, że mniej niż piętnaście minut. E, oczywiście brakło zdjęcia ducha. E, nie znaleźliśmy e, cursed itemu. Nie wiem, gdzie mógł być. E, czasami są one w miejscach, które ciężko są dostępne. szesnaście i pół minuty, więc całkiem, całkiem przyzwoicie. czterdzieści jeden interakcji. E, zwolniły te interakcje na koniec, ale tak czy siak była to bardzo, bardzo ciekawa, e, przeprawa. Jeśli Wam się podobało, możecie zostawić łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, macie jakieś sugestie, jak najbardziej jestem na nie otwarty. Dajcie znać w komentarzach i trzymajcie się serdecznie. Do następnego. Cześć!